Ej, a nawet jeśli znajdujemy się w najstraszliwszym i najczarniejszym momencie, z którego wydaje się, że jedynym wyjściem jest tylko i wyłącznie zakończenie własnej egzystencji, na przykład, to nie znaczy, że nie można z tego wyjść. Ja mówię to wszystko po to, żeby jak najbardziej znormalizować problem kryzysów psychicznych. To jest część człowieka. Absolutnie kluczową rzeczą jest sięgnięcie po pomoc. Osiągnęłam taki stopień wypalenia całkowitej siły życiowej, że po prostu już nie miałam siły do czegokolwiek.
Mhm.
I tak wtedy już wiedziałam.
Czy ty miałaś moment, kiedy myślałaś, żeby skończyć z tą egzystencją?
Tak, to było spowodowane tak intensywnymi atakami paniki i stanami lękowymi, które w tak strasznie szybkim stopniu eskalowały, że jakby jedynym, o czym marzyłam, czy też jedynym, czego pragnęłam, było, żeby się skończyło.
Mhm. Jeśli są takie osoby, jak ty to nazywasz, w czarnej dupie, to żeby właśnie wybrzmiało to mocno, że zawsze warto szukać pomocy.
Mhm. Absolutnie.